Dzień dobry, tutaj Morena Tarot InterMundi, witam Was serdecznie. W filmie z okazji pełni. Pełnia jest 3 lipca w godzinach około obiadowych, 13, 14, coś w tym guście. Jest to pełnia w znaku Koziorożca, co oznacza, że Słońce jest w znaku Raka, a Księżyc po przeciwnej stronie w znaku Koziorożca. I teraz tak, Słońce oświetla tą część naszej rzeczywistości, która jest w raku, czyli uczucia, kontakty międzyludzkie, nasze relacje, to co się dzieje w domu, to co się dzieje pomiędzy dzieckiem a rodzicem, tak, bo każdy ma jakiegoś rodzica, nie każdy ma dziecko, ale każdy ma jakiegoś rodzica. Natomiast Księżyc, czyli to, co nieuświadomione, to, co my byśmy chcieli, to, czego światu nie pokazujemy, znajduje się w Koziorożcu. Koziorożec to jest ambicja, to jest pęd do kariery. I tu powstaje na tej linii pewne napięcie, tak? Ponieważ rzeczywistość wymaga zajęcia się tym, co w domu, a nasze pragnienia idą w stronę pracy, kariery, ambitnych planów na przyszłość, tak? Rozwoju zawodowego, podwyższania pozycji. No więc rodzi się napięcie, tak, na tej linii. I czytanie będzie. Wybierz kartę z odpowiedzią na pytanie, jak pogodzić te dwie sprawy. Jak pogodzić to, co w domu, z tym, co w pracy. Jak pogodzić nasze plany domowe, domowo-relacyjne z tym, co wymaga od nas nasze miejsce pracy, nasze plany na rozwój kariery i tak dalej. Dobrze? I tak, opcje będą 3. Karta z wyroczni i krótki rozkładzik. I tak, opcja 1, opcja 2 i opcja 3. Bardzo proszę sobie wybrać. Ja jeszcze w międzyczasie tylko powiem to, co zwykle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie coś po sobie. Palucha, subskrypcję, komentarz. Zapraszam Was też na Facebooka, bo chwilowo udaję się na urlop i nie będę miała technicznej możliwości robienia filmów, więc co najwyżej coś na Facebooka wpadnie, jakiś statyczny post. Czytania prywatne też po 17 lipca, jak już sobie spokojnie wrócę. Również zapraszam serdecznie. W opisie jest sposób, w jaki można się ze mną skontaktować. Jest link do strony. To prosiłabym o kontakt przez stronę. I jak się domyślam, już wybrane. Dlatego zaczynamy. Opcja 1. Akcja. Akcja. Nie jest to czas, mój drogi i moja droga, na wyczekiwanie, na czekanie na rozwój sytuacji, na przyglądanie się bierne. Sytuacja wymaga od Ciebie podjęcia działań. I teraz tak. Pytanie dotyczy rozwiązania, pogodzenia tych dwóch przeciwstawnych biegunów, tak? Relacji i kariery. Co wymaga akcji? Który z nich tej Twojej akcji wymaga? Zobaczmy sobie. No więc sytuacja wygląda tak. Coś robisz źle. Coś robisz źle i rzecz wymaga zmiany, przeobrażenia. Rzecz wymaga odejścia od czegoś, co robisz na siłę. Co prawda nie jest to proste i nie wiesz, jak masz to zrobić, natomiast Kwestia wyboru. No tak, te dwa bieguny, no to jest wybór, tak? Albo jesteś głową w swoich planach zawodowych, albo jesteś głową w domu. Niestety nie da się poświęcić 100% swojego czasu i tu, i tu, ponieważ dysponujesz tylko 100%. Tak? Nie możesz siebie dać 200, ponieważ no, to na dłuższą metę nie działa. Rzecz się tyczy zdecydowania, co Ci daje większe szczęście. Bo tu jest wybór na zasadzie coś kosztem czegoś. Czy, no oczywiście z czegoś trzeba żyć, natomiast pozostaje też kwestia zaangażowania, tak? Na ile Ty się angażujesz w te swoje plany zawodowe, na ile się angażujesz, nie wiem, w swój biznes, w swoją pracę, tak? Ile robisz nadgodzin, to też istotne. Rozważ. Rozważ i podejmij akcję, bo osoby, które są wokół Ciebie, czekają. Czekają i tęsknią za Tobą. Dobra, niech to będzie konstruktywne. Dom. Dom, moi drodzy. Czwórka mieczy, czyli dom. Zwróć uwagę na swój dom, podejmij akcję, zmień swój sposób działania i to zmień go szybko, ponieważ tam są ludzie, którzy na Ciebie czekają, którzy czekają na Twój ruch, którzy no, czują się zaniedbywani. Karta numer 2. Prawda. Zwróć uwagę na to, co mówisz, jak mówisz, jak się komunikujesz, jak przedstawiasz swoje racje, w jaki sposób przebiega ta Twoja interakcja ze światem, interakcja z najbliższymi. Ktoś tutaj musi parę słów usłyszeć i od Ciebie zależy, jak je podasz.
Z czterech wyciągniętych kart trzy arkany wielkie. Sprawa jest raczej wielkiej wagi i rozbija się o to, że znajdujesz się w takim odosobnieniu, zawieszeniu, bez kontroli nad swoją rzeczywistością. Nie kierujesz swoją rzeczywistością, nie jesteś w stanie ją kierować. A prawda, o której tutaj się wspomniało, tego ma właśnie dotyczyć. Powrotu przez Ciebie do kierowania swoim własnym życiem i swoim własnym losem. Bo tutaj tak jakbyś cicho siedział lub siedziała i czekał, oddawał to kierowanie innym, a oni za Ciebie decydują, co masz robić. No niestety, jak się zdaje, nie jest Ci z tym dobrze i coś tu nabrzmiewa. Teraz pytanie, kto jest tym kierującym za Ciebie? Sądzę, że pora przesiąść się z tylnego siedzenia na stanowisko kierowcy, na siedzenie kierowcy. I moment nadchodzi, kiedy Ty musisz pokierować i bez względu na to, jak wygodnie Ci jest na tym tylnym siedzeniu, a obawiam się, że chyba już wygodnie przestało być, no, sytuacja wymaga, żebyś to Ty pokierował, pokierowała biegiem zdarzeń. Tak. Zawalcz o swoje powodzenie, zawalcz o swoje zadowolenie, zawalcz o swoją satysfakcję. To może być sytuacja, w której na kogoś spadło zbyt wiele obowiązków w pracy. To ja tutaj się przychylam do tego, że zbyt wiele czasu spędzasz w pracy. Tak, balans pomiędzy tymi dwoma aspektami życia, domem i pracą. Life-work balance. Taki jakże piękne, piękne pojęcie obco brzmiące. I teraz zobaczcie tutaj. To jest sytuacja obecna, tak? Siedzisz sam i zasuwasz.
Teoretycznie niby wiesz, że to ci coś daje, tak? Daje ci takie wymierne korzyści, daje ci możliwości, daje ci sposobność uczenia się nowych rzeczy, tak? Nabywania tego doświadczenia, co też jest bardzo ważne oczywiście, natomiast ty jesteś tu sam, a gdzieś gubi się twoje szczęście. W domu cię wołają. No tak, sezon jest urlopowy, więc ktoś musi robić za tego brakującego, który jest na urlopie. Prosta sprawa, natomiast no, jesteś już na krawędzi. W związku z powyższym zatroszcz się o siebie, zatroszcz się, bo tu idzie o kwestię wypalenia, ale takiego wypalenia się do suchej ziemi, do cna, do popiołu. Zachwiana jest ta równowaga pomiędzy tymi dwoma płaszczyznami, w związku z tym no tak za długo nie można. Tego ma dotyczyć ta prawda. I też może być tak, że i ty parę słów prawdy usłyszysz od tych swoich najbliższych. Co ty sobie robisz? Nawet nie to, że im, ale sobie. W grę wchodzi zmiana pracy. Bo owszem, tak, jak najbardziej, trochę cię tu wykorzystują, gdzie jesteś. Dobra? I grupa 3. Iluminacja. Iluminacja. Oświetlenie tego, co dotychczas było niejasne, zamglone. Tak, mamy tu kartę, na której mgła się podnosi i pokazuje się krajobraz, który skrywała. Rzeczy, których nie byliśmy pewni, wychodzą w tej chwili na jaw. Objawiają się, tak? Objawiają się przed naszymi oczami, kawałek po kawałku. Układanka się układa. To, czego mogliśmy się domyślać jedynie lub sobie wyobrażać, pokazuje się w całej swojej krasie. Ok. Zobaczmy, co się tutaj dzieje.
A tu jest bardzo dobrze i tu jest bardzo pięknie, chyba najlepsza ze wszystkich tych trzech opcji. Generalnie tak. Ty robisz swoje, pomalutku, tak? Natomiast tu przed Tobą objawiają się te nowe aspekty rzeczywistości, czy to tej w pracy, czy to tej domowej. I teraz trzeba jakoś na nie zareagować. Ważne jest, myślę, że jednak kwestia pracy tutaj z uwagi na to, że karty mocno monetowe, trzeba jakoś na to zareagować. Tak? Przy czym niewskazane są ruchy gwałtowne, niewskazane są działania nagłe, powolutku, krok za kroczkiem, jak rycerz monet, w sposób zdecydowanie zachowawczy, jak ta tutaj czwórka, żeby niczego nie stracić, tak? Nie szarżujemy. No i wynikiem jest dziewiątka monet, czyli satysfakcja i zadowolenie. Bardzo ważna będzie komunikacja, wymiana pomysłów, natomiast wymiana pomysłów, tylko teraz tak, albo ktoś rzuci pomysł i to pomysł będzie tak rewolucyjny, tylko może nie do końca skuteczny. Ktoś tu chce robić za ideowca i postępowca, a po prostu wprowadza wszystkich na minę. To tak jakbyś osoba, moja droga, która wybrała opcję 3, miała swoimi rękami i swoim działaniem metodycznym, a skutecznym, choć powolnym, uratować, że tak powiem, no, pożar wywołany przez kogoś innego, przez jakieś może nieprzemyślane, może zwyczajnie głupie czyjeś pomysły, albo się okazuje, że coś było głupie. Też tak może być. Zdecydowanie poradzisz sobie z wyzwaniem. Traktujmy to jako wyzwanie. Ugasisz ten pożar w tym miejscu, gdzie jest pożar.
Tak. Przenikliwość, działanie i jak najbardziej dopięcie swego. Natomiast nie daj się porwać temu ogólnemu zachłyśnięciu, tak? Niech Tobie się nie udziela to ogólne zachłyśnięcie wszystkich innych otaczających Cię osób. Rób tak, jakby to, co masz robić po nowemu, rób tak, jakby za chwilę trzeba było jednak wrócić do starego sposobu. Tak na wszelki wypadek. Bo tutaj zapobiegliwość będzie raczej wskazana i opłaci się. Ok, dziękuję bardzo. Dziękuję za uwagę trójeczkom oraz tym, którzy zostali do końca. Widzimy się za 2 tygodnie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.